Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w niedzielę. Zaczynamy kolejnego vloga, no bo później zaczyna się znów tydzień pracy, chociaż ma cały tydzień padać, więc nie wiadomo, jak to będzie. Zobaczymy, dzisiaj świeci słońce, więc trzeba korzystać. Właśnie Stasiek z Dawidem pojechali do sklepu po koperek, bo dzisiaj robimy łopatkę, którą właśnie rozmroziłam. Zaraz będę ją kroić, przyprawiać i do piekarnika. Do tego będą ziemniaki młode właśnie z koperkiem. I taki obiadek, myślę, że ciekawy, że dobry. Zakochałam się ostatnio w tych ziemniakach. Nie utuczyłam ich, bo są młode. Pokroiłam koperek, dodałam łyżeczkę masełka i wstrząsnęłam po prostu najlepsze ziemniaki, jakie ostatnio jadłam. Co ten koperek może zrobić, a nie dodawałam przez dłuższy czas. Kurczę, rozpuściłam włosy, wzięłam je tak na bok. Muszę je zaraz ogarnąć, ale teraz właśnie będę kroiła. O jest, światło jest nie za fajne. Będę kroiła łopatkę. Dwie kawy już dzisiaj wypiłam z mojego nowego ekspresu. Jestem z niego tak ogromnie zadowolona. Jest tak fajny. Kawa po prostu smakuje obłędnie. Pierwsza średnio mi smakowała, bo musiałam się przyzwyczaić jakby z rozpuszczalnej na taką sypaną, a teraz po prostu jest taka aromatyczna, no naprawdę rewelacja. Więc cieszę się, że mogłam sobie wybrać taki ekspres, bo kapsułki, jednak mam na kapsułki tutaj schowane, kapsułki jednak są drogie. Tutaj wychodzi chyba to wszystko taniej. Dobra, wyjmuję, bo ja tutaj wiecie co, rozmrażałam łopatkę w mikrofalówce, bo był spory kawałeczek, o taki. I no niestety nie rozmroziłby mi się, dopiero wieczorem bym mogła zrobić obiad, więc musiałam użyć mikrofali, żeby to mięso jakoś ogarnąć. Kurczę, światło jest słabe, tutaj bym musiała chyba tak coś, żeby, nie wiem. Więc wiążę włosy, bo zawsze jak gotuję, to włosy, żeby były związane, żeby nie leciały, mi też wypadają trochę, więc wiecie co, no obleśne by to było. Więc teraz sobie zwiążę. <clears throat> Byle jak. Hop. I kurczę, no czemu jest takie słabe? Bym musiała w tą stronę nagrywać. O, teraz jest super, a nie taka ciemnica, więc ja zaczynam kroić łopatkę. Mniam, po prostu uwielbiam pieczoną łopatkę. Dodam trochę cebulki, dodam troszeczkę właśnie oliwy, bo mam taką fajną oliwę, którą mogę Wam polecić. Z Monini. Monini? Monini chyba. Czosnek i papryczka i tutaj właśnie pływają papryczki. O, zobaczcie. <laughs> Trochę uklejona, no ale wiecie, to jest oliwa, więc jak się dotknęło, to później się ukleiło. Fajna. Innych z tej firmy nie mieliśmy, ale pewnie będziemy próbować, bo naprawdę ciekawa, czy do pizzy, czy w ogóle, no wiecie, pizza z oliwą to jest po prostu niebo w gębie. Więc tak, dzisiaj troszeczkę taki, wiecie, vlog tutaj będzie z kuchni. Nie wiem, gdzie mam tą. A to jest. Ja mam już tutaj trochę syf po śniadaniu. W ogóle zepsuł nam się kran, po prostu nam się ułamał, czajcie? Ułamał nam się na pół, więc to jest hit. Nie mamy jeszcze kupionego, bo to wczoraj się stało. Wczoraj? Wczoraj chyba, tak?
Wczoraj.
No.
Ja we wczoraj.
Nie, chyba wczoraj. Masakra. Nie ma jak zmywać, trzeba chodzić na górę. No tragedia, więc trzeba kupić nowy.
Nowy kran. Nie wiem, w którą stronę mam kroić. Kurczę, gdzie to, bo wiem, że w poprzek włókien się kroi, ale ona jest tak zwinięta, że nie widzę. Dobra, będzie chyba tak. A kroimy w poprzek włókien, o, żeby mięso nie było, wiecie, twarde.
Mama? Mama? Będę mógł rundę?
Co?
Będę mógł rundę?
Nie. Dobra, kroimy.
A pamiętasz, był piątek?
O, tutaj. Nie no, spoczko to mięso.
A nie dostałam w piątek.
Jezu, co te noże? Muszę je naostrzyć, bo coś już takie są średniawe. Więc zaraz chłopcy przyjadą. Ziemniaczki się obierze i za jakieś półtorej godziny będzie obiad.
Tym bardziej.
Chociaż nie wiem, która jest godzina. Aha, tu zegarek nie chodzi. O, tu taki tłusty kawałek.
Chodzi.
Ten nie chodzi. Zaraz zobaczę, która godzina. 11:14 dopiero, to nie tak na spokojnie. Na spokojnie wszystko. Mamy tutaj moje takie, to też jest do piekarnika, bardziej na taką tartę, ale dzisiaj jak gotujemy tutaj na vlogu, no to chcę, żeby to lepiej wyglądało niż to zwykłe żaroodporne. Od razu sobie kładę tutaj wszystko. Kurczę, ten topik jest trochę na mnie za duży tutaj w miseczce, więc muszę uważać. Kładę sobie wszystko od razu na tą paterę, że tak powiem. Dobra, dajmy na żaroodporne, hop. I będę na tym już przyprawiała, żeby nie brudzić, no zwłaszcza, że nie mamy gdzie zmywać, więc wiecie. Papryczka jakaś, czosnek, coś tutaj zaraz dodamy, kochani. Zaraz, o, tutaj mamy czosnek granulowany. Nie wiem, czy to światło, kurczę, Wam będzie pasowało, czy nie, nie będzie Wam się źle jakoś mega oglądało. Dużo czosnku, dużo, pamiętajmy. Czosnek musi być. Papryczka jaka? Papryczka wędzona wjeżdża. Też sporo. Ma troszeczkę taki inny smak, ale ja bardzo osobiście lubię. I papryka dodaje takiego fajnego koloru temu mięsu. Sól. Soli też sporo, bo nie zdąży nam przejść jakoś bardzo. I pieprząc. Pieprząc. <laughs> Boże, ludzie. Z tego. I walimy. Bęk, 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 bęk. A ty co tutaj robisz?
O, jest.
Dobra. I może delikatnie oliwy, żeby dzieci też wiecie co, pozjadały. Dobra, tyle, nie będę przesadzała. I tutaj rękoma sobie wymieszamy wszystko.
Co ty tam dodałaś? Co tam dodałaś? Myślisz, że ja tego nie widziałam?
No i co? Będzie pyszne, zobaczysz. Będzie pychotka.
Zobaczymy.
Pysiusiusia. <laughs> Czy mi odbija? Być może. A, no nie umyję tu rąk. Ja pierniczę. No i mamy przyprawione.
Mięsko. A następnie już nagrzewam sobie powoli piekarnik, wolę wcześniej to zrobić. Pokroimy sobie dwie cebulki, które później pod koniec, tak 10-15 minut przed końcem dorzucę do mięsa i będzie przepychota, więc... Popłakałam się od cebuli, normalnie jedna była mega ostra. Pamiętacie te moje zasłony na taras, to miał być... No to zobaczcie, na razie zagościły tutaj w salonie, stwierdziłam, że i tak na razie ich nie powiesimy i tak. Więc tutaj zagościło. One trochę bardziej są takie żółtawe, wiecie co? Kamera trochę tu przekłamuje i taki jest fajniejszy kolor, ale one jednak wpadają trochę w taki żółty odcień i tak pół na pół tutaj, wiecie co, pasują. Może z bliska to będzie widać. Może o, tutaj coś takiego. No, ale zmieniliśmy, jest troszeczkę po prostu świeżości, a za oknem po prostu piękna zieleń, kwiaty. Ach, pięknie jest. Zobaczcie, jakie tu mam piękne słoneczniki. Ja cię kręcę. Super wyglądają, uwielbiam. Hello, witamy w kolejnym dniu. Tutaj Ignacy z czym? Pokaż! Z czym jesteś? Boże, krzyknęłam, sorki. Kochani, jak mieliście głośno?
Spider-Man kółko.
Ze Spidermanem, bo idą na basen z babcią.
Moje.
Taki kryty u nas fajny.
Spider-Man.
O, wczoraj też druga babcia wróciła z nadmorza i kupili tutaj...
Ale patrzcie, jak napompowane.
A, to od Kuby akurat Spidermana takiego.
Ej, patrzcie, patrz, nie, to nie, bo Kuba nie był nad morzem.
Był.
Patrz.
No, pokaż. No, i biorą na basen kółko, już są spakowani. Zaraz moja mama będzie, a chłopaki jadą do mojej mamy dlatego, że ja idę do pracy.
To jest basen. Tak. A patrzcie, a
No.
My są tu basen idziemy.
<laughs>
napiszcie w komentarzach, co tu jest napisane.
Ku.
Pa.
Okej, chłopcy już pojechali, ja po prostu jestem w ogóle nie w humorze. Trochę mnie brzuch boli, dostałam Dni Kobiecych dzisiaj, więc powodzenia sobie życzę. No, idę dzisiaj w bluzie i w krótkich spodenkach i mam uwalony, widzę, obiektyw. No, więc jeszcze zostało nam, nie wiem, jakieś 15-20 minut do wyjścia. A chłopcy będą fajnie spędzać czas sobie na basenie. Muszę kupić sobie buty, bo te już nie wyglądają dobrze. Kurczę, molek, zobaczcie. Jeszcze je wytyrałam właśnie na tych borówkach. Coś trzeba nowego, fajnego sobie znaleźć. Jeszcze pójdziemy odświeżyć zapaszek, bo już się psikałam dzisiaj. Ale oczywiście cały czas używam niezmiennie Made in Lab 17. Przepiękne. Miałam sporą tą kolekcję, nie wiem ile mam z tych perfum. Tutaj są Dawida 05. Często są na nie promocje. No, a reszta moich perfum. Fajnie jakbym miała taką swoją, wiecie co? Jakąś półeczkę. O, sorry, że tak trzymałam trochę. Jak widzicie, jestem nie do życia. Już nawet jak mówię, ja słyszę, że ja nie mam siły, jestem taka... W dni kobiece tak ja reaguję. Nic mi się nie chce, wszystko mnie boli i najchętniej bym leżała i nic nie robiła. Okej, zobaczcie, tu jest cała moja kolekcja, tu są jedne Dawida. 25, 45, 122, 96, 124, 125. Najmniej przypadły mi, jak widzicie, do gustu te, a tak to o, takie są z użycia, więc ja wszystkie Wszystkie perfumy używam. No, tych najmniej, tak jak mówiłam. I tutaj Dawida złóżcie, więc spore, no tyle perfum, no to wiecie. I jeszcze jak czekam, to położę sobie tą maskę. Ale ja nakładam ją, wiecie co, biorę na palec i nakładam tak, bo ja się boję, że kiedyś będę już miała zimno i później nie będę mogła jej używać i cały czas będę się zarażała, wiecie o co chodzi? Więc nawilżymy sobie usta. Lekki waniliowy zapach, już Wam mówiłam, jeszcze są truskawkowe, 5 zł kosztuje. Czy jakiś hit? Nie wiem, po prostu taka normalna, ale fajnie mieć w torebce, czy właśnie na toaletce w domu, żeby na wieczór, albo w ciągu dnia sobie trochę posmarować. Zwłaszcza jak ktoś ma problemy z popękanymi ustami. Ja raczej nie mam, no chyba że w jakimś takim okresie zimowym to czasami takie suche się zdarzają.
No, ale jest 100 zł, 100 100 zł, a mało gdzieś się.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu vlogowania. Kawka mi się robi, jak możecie słyszeć i jak widzieliście. Naprawdę drugi raz to powtórzę, albo trzeci. Jestem bardzo zadowolona z tego ekspresu, jak na ten moment fajnie, pyszna kawka jest. No, Stasiu, przywitasz się, jak już tu stoisz?
Cześć!
O, ale masz zegar, taty, ulala, zegareczek. Piękny. O, Ignaś też przyszedł. No, pogoda jest taka, wiecie co, zaczęło padać, więc nie jestem wyspana ogólnie.
Mało co?
Jest 8:30, a ja się nie wyspałam.
Mało co?
Dobra, kawka zrobiona, dodajemy mleczka.
Ja się wyspałem.
Nie spieniam dzisiaj mleka, więc wyłączamy i... Ignaś, podasz mi mleczko?
Mleko.
Sorki, musiałam przetrzeć, widzicie, nie przetarłam. Tylny jak nagrywałam. O, ekspres. To przeczyściłam. Tylko nie porozlewaj blisko, bo przetarłam przed chwilą. Okej, dzięki. Muszę w ogóle pozmywać, ale muszę wziąć na górę rzeczy.
Nie. Mama najpierw musi wypić kawę, a później będzie zmywała.
Dokładnie, najpierw kawa, żeby się obudzić. Rozczochrana ja, ale tak wygląda właśnie siedząc, pijąc kawę, nieumalowana, ale słuchajcie, muszę Wam coś powiedzieć. Wczoraj w pracy użądliła mnie osa.
Osa.
Powiem Wam, że taki ból, nie spodziewałam się. Ostatni raz mnie ugryzła na basenie, kiedyś w tyłek, pamiętam, jak byłam mała. Jak coś sięgałam, to było takie śmieszne. Ale od tamtego czasu, czyli ile minęło? No nie, z 19 lat.
3 lata.
Nie no, może trochę mniej. Ale no właśnie wtedy mi tak ugryzła, a wczoraj tak bolało, tak bolało.
6?
Przyłożyłam sobie cebulę, poszłam do pana, pan mi tam dał, ale no ból niesamowity. Nie spodziewałam się, że aż tak mocno boli użądlenie. Zapomniałam zupełnie, jak to jest.
No bo boli.
No boli.
A czekajcie.
I w tego palucha. Jest taki, boli jeszcze, jak przyciskam, to boli, ale no nie ma tragedii. O! A wczoraj chłopcy, Zuzia im zamówiła Fasolki wszystkich smaków, wiecie, dobre i złe, czyli na przykład wymiociny.
Jezu, Mi się Żydzi raz trafiła, albo dwa razy.
Ua, to nie fajnie. A mi wczoraj zostawili jedną i ja trafiłam na tort urodzinowy, a mogłam mieć albo brudne naczynie, albo właśnie tort, tak?
No.
Więc ja miałam farta, Dawid też miał zieloną i tam było chyba gil z nosa albo gruszka, tak? I mu się niestety trafił niedobry.
No.
U mnie kawa już wypita, zaraz zrobię drugą. Serio, muszę wypić i biorę się za sprzątanie po prostu z tą kawą. Już nie będę siadała, tylko będę piła sobie i sprzątała.
Ale naczynia też są dobre. Brudne naczynia też są dobre.
Nie, no Ignaś, fuj.
No też trafiłam, ale były dobre. Ble.
No to dziwne.
Najpierw
Każdy ma inne upodobania, że tak powiem.
ja wszystkie dobre trafiłem.
Te wszystkie dobre?
3 razy niedobre.
Mhm. A chłopcy od dawna marzyli, co nie?
Zobaczcie. A zobaczcie.
Żeby spróbować.
No, zobaczcie z tyłu.
Wcale nie są takie tanie. Zuzia mówiła, że ile? Nie wiem, 17, około 2 dych chyba nawet, więc no, drogie, drogie te fasolki.
A ty jak trafiłem pastę,
No.
Ale
dobra. To dobre było tej pasty trafiłem.
No, dobra, ja idę sprzątać.
Na YouTube'a nagrywy się nadawało.
Montuję Wam tego vloga i Wam go wstawię. Dzisiaj ogólnie, nie wiem, czy mówiłam, zrobiłam wolne, ponieważ nie miałam z kim chłopców zostawić. Po drugie mam dni kobiece drugi dzień, co jest u mnie najgorzej. No i pogoda jest dzisiaj, tak ma padać od 12, więc i już też padało.
Miau.
Więc no dzisiaj nie idę, ale jutro już ruszam dalej do roboty, królu złoty.
Miau.
No nie, no to mi pachnie kartonem. Dobra, my się z Wami żegnamy.
Nie.
Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, żeby podbić troszeczkę film i widzimy się już niedługo. Buziaki, pa.